Dobry wieczór, Artur Kaczmarski. Zapraszam na Flesz Czwórki. Dalszy ciąg kryzysu politycznego. Wicemarszałek Sejmu Tomasz Nałęcz przed czasem zamknął posiedzenie Sejmu. Powodem była kolejna okupacja mównicy. Tym razem zablokowali ją posłowie Samoobrony. Następne posiedzenie Sejmu dopiero za 2 tygodnie. Będzie na nim głosowany wniosek o odwołanie marszałka Sejmu Marka Borowskiego. Nad ranem po prawie 20 godzinach okupacji Straż Marszałkowska siłą usunęła z sali sejmowej Gabriela Janowskiego. Towarzyszyli mu posłowie z Ligi Polskich Rodzin i Samoobrony. Usunięci twierdzą, że strażnicy wykręcali im ręce, dusili i szarpali. Mija 5 lat od wejścia w życie nowej konstytucji. Od 1997 roku ustawa zasadnicza pozwala na stopniowe porządkowanie państwa i dostosowywanie go do standardów demokratycznych. Prezydent Aleksander Kwaśniewski uważa, że w najbliższym czasie nie powinny być wprowadzane żadne zmiany w konstytucji. W celi aresztu śledczego w Krakowie odbyła się promocja książki Przepis na chuligana. Jest to pierwszy w kraju poradnik mówiący o tym, jak radzić sobie z bandytami i chuliganami. Z książki, która jest pracą zbiorową, można dowiedzieć się na przykład, jak przejść bezpiecznie przez miasto i nie stać się ofiarą. Irlandia przygotowuje się do kluczowego referendum w sprawie traktatu z Nicei. Ponowne odrzucenie traktatu przez Irlandczyków poważnie opóźniłoby poszerzenie Unii Europejskiej. Jednak ostatnie sondaże są optymistyczne. Tylko 29% wyborców jest przeciwnych powiększeniu Unii. Zapraszam za godzinę. Minęła 20.